Świat i społeczeństwo wymusza na nas to, abyśmy się dokształcali i codziennie nabywali nowych umiejętności, nowej wiedzy.
Myślę o rozpoczęciu kursu nowego obcego języka i mam nadzieję, że to, że to się uda w tym roku.
Wymyśliłam sobie ostatnio fajny, duży kurs i wezmę w nim udział na pewno, jak tylko środki finansowe na to pozwolą, ale nie chciałabym zdradzać, co to jest.
Chodziłam na kursy e, kreatywnego pisania.
Tak, oczywiście ja jestem za. Dopóki człowiek żyje, powinien się uczyć.
Formalnych kursów to raczej unikam, ale próbuję szkolić się w różnych umiejętnościach, które są dla mnie przydatne albo rozwijają moje indywidualne pasje czy wcześniejsze zainteresowania.
Należy korzystać z takich możliwości, tym bardziej jeśli one są nieodpłatne, to dlaczego nie? To głupio byłoby nie skorzystać.
Jak kończę jeden kurs, to już myślę o drugim, także już tak, już planuję sobie kolejny, kolejny kurs, ale na razie zostawię to dla siebie.
Uważam, że się trzeba uczyć całe życie, a niekoniecznie w szkole.
No, oglądam filmiki na YouTubie.
Cały czas się uczymy czegoś, doznawamy się po prostu, nawet w starszym wieku można się uczyć, dalej się poznawać świat ten, po prostu jakieś nowe możliwości.
Biorąc pod uwagę pracy, korzystam cały czas z kursów, bo musimy podnosić kompetencje.
Jestem na emeryturze i zapisałam się na warsztaty florystyczne, bo stwierdziłam, że to jest coś, co lubię, więc chciałabym dalej się w tej materii rozwijać.
To coś, czym jestem zainteresowany, to jak najbardziej.
Uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa i dobry pomysł dla ludzi, którzy nie chcą stać w miejscu i powinny korzystać z takich rozwiązań jak kursy, szkolenia, jakieś inne rozwiązania naukowe, które podnoszą kompetencje i umiejętności, pozwalające ułatwiać codzienne życie.
Dlatego, żeby się nie zestarzeć, <laughs> żeby być ciągle młodym i aktywnym, a to jest chyba najważniejsze. <laughs>